Jest panowie znowu branie. Rafał, ale Rafał teraz mówi, że sam podbierze. <laughs> Wypierdoli taki kurwa, takiego asystenta.
Ja można, masz dużo baterii?
No kurwa, tak powiem ci szczerze. Spoko, wytrzyma na tym filmie.
Tak?
Tak. Jest pięknie, kurwa. Naprawdę jest pięknie, kurwa. Jak myślisz, jak jest? Więcej czy mniej?
Tak sam, może troszkę mniejszy może.
A ty, czekaj, bo to jest moja ta. Jesteśmy znowu. Wędzisko znowu. Pnie się w dół.
Nie się, nie się, taki sam. No może troszeczkę mniejszy.
Karwasz twarz, marynarz. Powiedz coś, kurwa, dla publiczności.
Kurwa, chciałbym go wyciągnąć. <laughs>
<laughs> Nie, no te wędzonko to już, kurwa, będzie się śniło po nocach, kurwa.
No dobra, chuj z tą wędzonką, kurwa. Chciałbym go wyciągnąć po prostu.
No. Do zdjęcia chociaż, nie? Karwasz twarz. A ty na co łapiesz?
No to tego samego, nie?
<laughs> Kurwa.
<laughs> Wiedziałem, że dzisiaj jest, że nie będę łapał na nic innego, nie? Nie no, troszeczkę mniejszy.
Ale tak bokiem jakiś złapany.
No nie, nie. Ale ten jest do wzięcia na 100%.
No kurwa. Rożne jak chuj. <laughs> Nie, naprawdę, tak naprawdę tylko do zdjęcia. Będzie z grilla. <laughs> I przesolimy znowu, kurwa, przesolimy.
No, no.
Tak dziwnie, nie wiem, czy on dziwnie tak zaczepiony znowu nie jest.
Tak dziwnie z boku, no. No ale w ryju, nie? Mniejszy to jest w chuj.
No taki kurwa.
No kurwa, mniejszy jest w chuj. Ten ma człowieku z metr.
No jest mniejszy, no ale kurwa. Do wędzenia, nie?
No, to wkurwiłem się.
Do wędzenia, nie? Jak chcesz, to ci mogę wędkę przytrzymać, kurwa.
Nie, nie.
No ale tylko wędkę będę trzymał, ty co musisz tam, kurwa.
<laughs> Ja sobie poradzę.
Tak. Okej, to ja się tylko, kurwa, tu przesadzam.
Łowca. <laughs> Drugi raz dzisiaj, kurwa. Żeby nie było. Wszystko jest nagrane, kurwa. Czyli dzisiaj wyłapał z 2,5 metra, kurwa, suma. Może więcej, 2,70 gdzieś wszystkiego by było.
Ja mu tak z metr, 10 może. Więcej nie ma.
No to od 2,5 do 2,70 tak, kurwa. Dzisiaj wyłowił.
Tamten był kurwa duży. Większy od tego, ładniejszy. Ale to nieważne.
Nieważne. Grill jest na haczyku, kurwa.
Most important is...
<laughs> Grill jest na haczyku, kurwa.
Kurwa, silne są te ryby policzone niesamowicie tutaj, chłopie. Są takiej kondycji zajebistej. To znaczy człowieku niebywałe, nie?
No ja.
Wiesz, to kurwa. Po ślizgu jest kurwa.
No i pobrudzi wszystko, kurwa. Ach, karmasz twarz. Ale Jan niezbędny jest dzisiaj zakupiony. <laughs> Jan niezbędny.
Janek!
<laughs> Kurwa, to ten właśnie, to ten Jan niezbędny, kurwa.
<laughs> Janusz.
Nie ma chuja na Mariolę.
Nie jest taki mały.
No nie, z metr na pewno ma. Francja elegancja, kurwa. Także dzisiaj, panowie,
Dzisiaj nie zeszło po raz kolejny.
tak.
Była szansa na większe, ale...
Ale kupa w majty.
<clears throat> Team zawiódł.
Da. Nie można robić, kurwa, jedną rzeczy, cztery <laughs> rzeczy naraz, kurwa.
<laughs> Można mieć... Niestety.
<laughs>
Mamy tylko dwie ręce.
Da. Jeden telefon.
Mamy dwa ogólnie, ale jeden już.
<laughs> Jeden był zajęty. Ale teraz spokojnie, kurwa. Nagramy od A do Z.
Silny.
Chciał się zawinąć, nie?
Nie zajmą to numery. Fredek. <laughs> Janusz.
A, ja niezbędny będzie, kurwa.
Kurwa, się tam już na jednej koncentracji zahaczony tylko.
Ale w pysku mi to kurwa. W pysku. Zadziąsło. To mogę mu jeszcze dać chwilę. <laughs> Dobra, chodź.
Dość.
Dobra, Janek, dawaj ty. Nie wkurwiaj mnie, już mnie wkurwiaj.
Dawaj, bo Jan niezbędny jest. Ej, jeszcze siły ma, kurwa.
No ma, no. No ale nie znamy.
Wędzak absolutny.
Znaczy niewygodnie jest tą nogą, kurwa, bo tutaj człowieku jest, kurwa. Nie wiem, jak się, kurwa, dogiąć. Tam obślizgły ten śluz jest, widzisz, takim, kurwa. Tego swojego walca.
Łowca, okazał się łowcą. Łowca. Gratulacje, Mamba.
Dobra, dawaj ten worek, dobra, chuj w to.